Dzień dobry, kochani. Dzisiaj z takiego oto krajobrazu za mną. Zimno, szaro, buro i ponuro. Mamy listopad, ciepła pogoda chyba za nami. Spadł już pierwszy śnieg, były już mrozki, ale dzisiaj, mimo że nie ma mrozu, a pada deszcz, jest naprawdę <laughs> bardzo zimno. A o czym ja dzisiaj chcę do Was porozmawiać? A mianowicie chcę powiedzieć Wam o takich moich przemyśleniach ostatnich dotyczących na przykład tego, że przy takiej pogodzie to się w ogóle nie chce wychodzić. No i trzeba powiedzieć, że faktycznie, gdyby nie to, że mam psa, a pies zmusza mnie do wychodzenia z domu, no to pewnie w taką pogodę nic by mnie nie zmobilizowało do tego, żeby wyjść z mieszkania. Jest zimno, jest szaro, jest paskudnie, mokro. Do tego boli mnie głowa, bo spada ciśnienie i w ogóle wszystko jest nie tak, jak powinno być. Ogólnie pogoda niezachęcająca do spacerów. No ale wiecie, jak tak człowiek wyjdzie już, ruszy się, krew zacznie krążyć szybciej, to od razu jest fajniej. A tam, kochani, moja perełeczka. Perełeczka szczęśliwa, chodzi sobie po zaoranym polu, biega, węszy. Coś wywęszyła, ale nie zobaczyła i tak poskakała, poskakała i nic nie znalazła. <laughs> Boi się daleko odejść, bo ma wrażenie, że jej zaraz ucieknę, bo już były dwa zwody takie, żeby jej uciec, żeby ona nie uciekła mi. <laughs> No i żeby wiedziała, że ma wrócić, jak mnie nie widzi, jak zniknę jej z oczu. Także, kochani, tak to jest z piesiątkami. No ale cóż, chyba pora do domu. Wiatr zaczyna się wzmagać i coraz gorzej marzną mi ręce, bo wybrałam się, kochani, bez rękawiczek niestety, bez rękawiczek, co był totalnym błędem z mojej strony. Zeszłam troszkę z pola i z górki, no i tutaj oczywiście za lasem zdecydowanie spokojniej. Perełka pięknie sobie tam węszy, węszy, a więc swoją pracę robi. Trochę przerażające jest to, że wszędzie wkoło, gdzie się nie obejrzy, jakieś śmieci. W dobie, kiedy odbierają praktycznie, no odbierają wszystkie śmieci, jakie się wystawi, no to to jest tragedia, normalnie tragedia z tymi śmieciami wkoło.
I spójrzcie, żeby nie to, że już się bardzo zimno zrobiło, to grzyby cały czas, cały czas rosną. Akurat tych to powiem wam, chyba nie potrafię zidentyfikować, no ale całkiem niezłe, wielkie okazy. Podejrzewam, że to będzie jakiś może podbiałek, a może jakiś inny, nie wiem, musiałabym się przyjrzeć pewnie. Ale nie ma co. Trzeba perłę przytrzymać, bo jedzie auto. Auto pojechało, a my sobie wolnym kroczkiem do domku. Perła nie, Perła nie do domku, bo Perła oczywiście musi coś tam sprawdzić, zobaczyć i tak dalej, ale teraz chyba raczej nie wyczuła nic, tylko chyba, a może i wyczuła coś. Zaraz zobaczymy, co ona tam znalazła, żeby nam się w niczym nie wytarzała. Bo perła to jest perła. Nos ma 3 razy lepszy, większy od mojego. Chodź tu, Perlitka, wracamy. Chodź, chodź, nie patrz tak na mnie. Chodź do mnie. O tak, dobry piesek. I tak sobie, jak widzicie, trenujemy powroty. I nie jest źle. Było gorzej. W każdym bądź razie problemem jest tylko to, że mam troszkę mało czasu, żeby z nią tak faktycznie pochodzić. Już nie chodzi o to, żeby ją zmęczyć, bo zmęczyć psa to jest naprawdę nie lada wyczyn. Chyba tego to się nie da. Człowiek się na pewno 3 razy szybciej zmęczy niż pies. Ale wiecie, żeby pospacerowała, swoimi rzeczami się zajęła, wtedy spokojniejsza jest przez resztę dnia. Spójrzcie, kiedyś już w którymś filmiku pokazywałam tą lipę. Zobaczcie, jak ona jest tam potwornie pęknięta. Podejrzewam, że w tym roku to będzie ostatni rok, bo pęknięta jest do samego dołu. No i tam u góry zobaczcie, jak mocno już się rozdziawia. Wcześniej było widać tylko od góry, że jest tam jakaś dziupla, natomiast teraz już widać, że szczelina się powiększa i że te dwa potężne konary się rozchylają. Więc tylko patrzeć, jak drzewo spadnie.
Natomiast w tym grabie już kiedyś Wam pokazywałam, ile tu jest dziupli. Zastanawiam mnie tylko, czy te dziuple są zamieszkałe przez jakieś ptaki. I zobaczcie, kochani, kolejne znalezisko. Jakie przerośnięte, piękne opieńki. Gdyby nie to, że już trącone lekko mrozem, no to byłyby smażone jak kanie. Natomiast teraz one już są takie, widać aż, chociaż jeszcze młodziutkie, zobaczcie. Można by było zebrać. Może się pokuszę. Zobaczymy, ale chyba dzisiaj to czasu mi braknie. A ja, kochani, tutaj w międzyczasie, gdy byłam na spacerze, to nastawiłam moje bazy do zup. Tutaj mam taki bulion na kości wędzonej, który będzie do kapuśniaku, ale też i do zupy grzybowej. Ale żeby nie tracić czasu, to tutaj gotuję już sobie grzyby, które za niedługo wyjmę. Pokroję trochę. No i wtedy przerzucę część tej mojej bazy, która składa się głównie z kości, parę ziemniaków, widzicie, marchewka, pietruszka, seler oczywiście i por. I co najlepsze, jak wychodziłam, to por jeszcze pływał po wierzchu, natomiast teraz już go nie widać, bo się ugotował. Proszę bardzo. Nie dawałam tu cebuli, chociaż wiecie, można dać cebulę. Lekko soliłam, ale naprawdę delikatnie, więc myślę, że nie będzie problemu, jeśli chodzi o przesolenie zup. No i dzisiaj ugotuję sobie dwie zupy, żebym miała na kilka dni. Ostatnio mam bardzo napięty grafik. Dzisiaj wstałam o 6 rano, a kłaść się będę koło 3 w nocy. Więc można powiedzieć, że elegancko na całą dobę będę miała jedzonko. Myślę, że jedna z tych zup na pewno będzie moją zupą kolacyjną. Ale jeszcze nie wiem, która. Okaże się. Zupki się pięknie gotują. Kapuśniaczek i grzybowa. I ostatnio tak zaczęłam często i powtarzam się. Zaczęłam myśleć nad tym, by zacząć może usprawniać sobie różne rzeczy i zacząć gotować na zapas, a więc dwie zupy. Czy je będę pasteryzować? Być może, a być może tylko wleję na gorąco w słoiki, które wyprażę w piekarniku. Bo ostatnio, kochani, robiłam synowi fasolę po bretońsku, no i bigos i stwierdziłam, że musiałam je szybko przede wszystkim wysuszyć, te słoiki, które umyłam, no a że nie mam możliwości innej, więc wzięłam po prostu, wstawiłam je do piekarnika, nastawiłam na 250 15 minut, no i elegancko wyprażone gorące słoiki. W takie słoiki włożyłam fasolkę. Fasolka nie była nawet pasteryzowana później drugi raz. I o dziwo. No i oczywiście robiłam to wszystko na świeżo, na szybko, na zasadzie, że ugotowane, spakowane i tak dalej. To nie stało, nie czekało i tak, no i po prostu nie miało się kiedy co tamkolwiek urosnąć na tym, więc i dostać do tego, więc być może to sprawiło, że ta fasolka bardzo ładnie się trzyma już trzeci tydzień. Także kochani, tak, trzeci tydzień mamy, 19 dzisiaj, gdy to nagrywam, więc się bardzo pięknie trzyma w słoikach. A przypominam, nakrętki były tylko umyte, nie były nawet wyparzane, za to były wytarte do sucha i tak zakręcone. Więc to chyba też swoje miało. Bo bigos na przykład pierwszy raz w tym roku pasteryzowałam w piekarniku nagrzanym do 250 stopni. I na razie trzyma się pięknie. No też już to jest prawie 3 tygodnie. Faktem jest, że włożyłam go mimo wszystko i tak do lodówki, chociaż w lodówce stać nie musiałby. Ale ja to jestem taka, że wiecie, mam wrażenie, że a nie daj Boże coś tam się wydarzy, a nie chciałabym, więc wolę dmuchać na zimne. Nie ma go na tyle dużo, więc na pewno zjemy, ale nie lubię, jak się coś marnuje. Zobaczcie, jak się pięknie bulgocze. Niech się jeszcze bulgocze. Oczywiście przykręcę. Niech się kapustka ugotuje i wtedy zaprawię sobie elegancko zasmażką. Zasmażką na smalcu, tam w słoiku oczywiście stoi niezakręconym <laughs> smalec. Także kochani, no tak to właśnie u mnie wygląda. Ale żeby nie było, olej rzepakowy też mam. Z tym, że olej rzepakowy <laughs> używają głównie mąż i syn do smażenia jakichś tam rzeczy, jak sobie nieraz smażą. Nie wiem dlaczego, ja osobiście wolę na smalcu. Oczywiście, kochani, obie zupy mają jeszcze więcej wspólnego, bo na przykład i do jednego, i do drugiego trzeba dodać majeranku, żeby było pyszne, smaczne i żeby nie powodowało wzdęć. No ale to chyba wiecie, nie muszę tego mówić i powtarzać, że zioła są bardzo ważne w gotowaniu. Co jeszcze bym chciała Wam powiedzieć? A to może za momencik. Pochwalę się Wam jeszcze, kupiłam sobie ostatnio taki termosik. Taki termosik to jest firma Camille.
Ma pół litra pojemności i kupiłam go sobie specjalnie na ciepłe posiłki do pracy. Ostatnio brałam sobie zupkę właśnie, nie zupkę, fasolę po bretońsku. Zagrzałam sobie elegancko fasolę tak, żeby była gorąca, gorąca. Zakręciłam i po mniej więcej 6-7 godzinach dalej była gorąca, gorąca. Więc nie testowałam jeszcze tego termosu tak naprawdę hardkorowo, żeby stał 24 godziny, jak deklaruję, że po 24 godzinach utrzymuję temperaturę potrawy w środku. Ale jeżeli po 7 dalej jest gorący, gorący, czy po 6 jest gorący, gorący, no to jest ok, moim zdaniem. Termosik nie był bardzo drogi, chyba 5 dyszek, to znaczy nie bardzo i bardzo, ale jak za termos, który się sprawdza i który nie traci temperatury i naprawdę utrzymuje, no to jest super. Ma taki sobie tu odpowietrznik elegancki. Jest taka, zobaczcie, korek, który jest też jednocześnie miseczką. Jedyny dla mnie minus to to, że ta miseczka jest w środku plastikowa, ale ja z niej w sumie i tak nie korzystam, bo porcja półlitrowa, nawet w sumie nie cała półlitrowa, bo nie nalewam do pełniutka, tylko biorę tak mniej więcej tyle. To taka porcja akurat naraz na śniadanie czy obiad do pracy jest idealna, kochani. I naprawdę polecam takie coś dla osób, które pracują i chciałyby zjeść coś ciepłego w pracy. Chociaż wiecie co, ja bym jeszcze usprawniła ten, jeśli chodzi o ten termosik, i na przykład zamocowała jakiś obok uchwyt albo dedykowana łyżka, która byłaby na magnesie i by się trzymała tego stalowego cylindra. To by było całkiem ciekawe rozwiązanie. Nie sądzicie? No ale wiecie, to takie, że tak powiem, dodatki i zbędne rzeczy, bez których można się obejść. Wracając do gotowania, tutaj mam jeszcze surówkę z marchewki kapusty kiszonej, natomiast tutaj już czeka, rozmraża mi się mięsko i to mięsko to będą kotlety schabowe. A propos kotletów schabowych, kochani, to robiłam ostatnio też kotlety schabowe w słoiku. Niestety nie mam żadnego, bo synu zabrał wszystkie, ale okazuje się, że są całkiem smaczne. Nie wyszły suche. Tylko jest taka zasada, że kotlety schabowe do słoika, ja ich nie pobijałam, ja je opanierowałam Usmażyłam tak, jak się smaży kotlety schabowe, następnie włożyłam je do słoika, zakręciłam szczelnie, oczywiście w miarę szczelnie ułożyłam w tym słoiku, na tyle, na ile to pozwalało. Niektóre musiałam przeciąć na pół niestety, bo były za duże, ale gdyby słoik był szerszy, a kotlet taki nie za duży, średni, coś w rodzaju medalionu takiego nie za wielkiego, to byłyby całkiem fajnie ułożone. No i też prażyłam je około 30 minut w piekarniku jeszcze, żeby na pewno słoiki złapały. I okazało się, że całkiem dobrze się trzymają, z tego co synu mówił, i że bardzo są smaczne. Więc rzecz do przemyślenia. Tutaj będzie dzisiaj tradycyjny oczywiście kotlecik, który pójdzie na obiad dla osób, które nie mają ochoty na zupę. No i oczywiście dla mnie do pracy z jeden też musi być. Oczywiście reklama tego pięknego termosika z drugiej strony nie jest promocją i nie jest żadną płatną promocją, więc kochani, kupiłam, podoba mi się, przekazuję informację dalej. Sprawdza się elegancko, jak na razie. Gdyby się przestał sprawdzać, też Wam o tym powiem. I tak oto prezentuje się moja zupa grzybowa, zaprawiona śmietaną. Niektórzy dają śmietanę od razu do całego garnka, ja natomiast z myślą o tym, że ta zupka zostanie przelana w słoiki, butelki i tak dalej, więc uważam, że w ten sposób będzie lepiej. Każdy doprawi sobie tak, jak mu pasuje. Ja akurat z kleksem śmietany. Smacznego, kochani. Pozdrawiam i do usłyszenia następnym razem.